Cześć! Nie byłabym sobą, gdybym na jednych z pierwszych filmików, jaki przed Wami prezentuję, nie rzuciła nas wszystkich na głęboką wodę. Bo to lubię najbardziej. I teraz tak, przed Wami dzisiaj temat strony biernej, czyli w języku angielskim jest to passive. Czym i kiedy możemy spotkać się z takim czymś jak strona bierna? Strona bierna przede wszystkim zacznijmy od tego, że nie koncentruje się na takim czymś jak osoba, która dokonuje danej czynności, a na czynności, która została dokonana. Jeżeli chodzi o miejsce, gdzie możecie znaleźć stronę bierną, to większość artykułów w języku angielskim, które będziecie czytać w wielorakich tematach. Chciałabym, żebyście wiedzieli o takim czymś jak przepis na szóstkę. Przepisy na szóstkę to kilka prostych reguł, które będą Wam pomocne dla danego tematu. Z czasem, kiedy pracowałam z wieloma osobami z językiem angielskim, chciałam ten angielski tym wszystkim ułatwić. I na bazie tego powstały takie rzeczy jak przepisy na szóstkę. I dzisiaj przy pomocy trzech krótkich tak jakby reguł będę mogła Wam pokazać, jak właśnie działa passive. Passive możemy spotkać w takim czymś jak fakt, że bank został obrabowany, samochód został skradziony, obraz został namalowany, a my dzisiaj będziemy pracowali na tym, że widok z wieży Eiffla jest podziwiany przez turystów. Jest on podziwiany zawsze. Był on podziwiany w zeszłym roku, kojarzycie last z zeszłego odcinka. Jest on podziwiany przez wiele lat oraz wyrażamy nadzieję, że on będzie zawsze podziwiany. A teraz już przechodzę do samego meritum. Przepis na szóstkę. Przepis na szóstkę w tym razem zakłada trzy reguły. Pierwsza to fakt, że podmiot zamienia się kolejnością z dopełnieniem. Czym jest podmiot? <laughs> Czym jest dopełnienie? Podmiot kojarzycie, ponieważ stoi on zawsze na początku zdania. Wy go kojarzycie jako I, you, he, she, it, we, you, they. Ale również kryje się on pod postacią tourists, people, my dog, painting i tak dalej. A dopełnienie, jak sama nazwa wskazuje, dopełnia Wam zdanie i najczęściej stoi ono po czasowniku. W tym przypadku naszym dopełnieniem jest to jak the view from the Eiffel Tower. I teraz tak, to się zamienia miejscami. W takim razie the view from the Eiffel Tower wędruje na sam początek zdania. Co jest drugą regułą? Fakt, że czasownik musi być w trzeciej formie. Czym charakteryzuje się trzecia forma? Już tłumaczę. Jeżeli czasownik jest regularny, super, dodajemy końcówkę E D. Jeżeli czasownik jest nieregularny, to wtedy korzystamy z tabelki czasowników nieregularnych i kojarzy nam się wtedy trzecia kolumna, która nazywa się past participle. Dostępna w, e, online, w każdym podręczniku i tak dalej. A teraz najważniejsza rzecz. Nadajemy temu zdaniu stan. I czym jest stan? Jeżeli napisałabym tutaj the view always admired by tourists, to byłaby sytuacja, że napisaliśmy widok zawsze podziwiany przez turystów. Nie wyobrażam sobie takiego, takiej sytuacji, jak fakt, że widok stoi pod wieżą Eiffla, ma kapelusik, Przewodnik, okulary przeciwsłoneczne i sam się podziwia. No nie. Trzeba w rzeczy samej dodać temu stan. W czasie teraźniejszym present simple jest to zwykły czasownik być, is. Jeżeli byłaby tutaj jakaś liczba mnoga, wtedy zastąpilibyście to słówkiem are. A teraz przejdźmy w takim razie do innych czasów. Pierw zacznę od tego, że mamy przed sobą past simple. Docelowo kojarzycie go przez słówko last, ago albo yesterday i charakterystyczny czasownik z końcówką E D. No i teraz nałóżmy regułę. Skoro w takim razie turyści podziwiali ten widok z wieży Eiffla w zeszłym roku, no to pierwsza zasada. Widok jako na pierwsze miejsce. W takim razie na pierwszym, yy, na pierwszym miejscu stoi zwrot the view. Ja już to skróciłam do the view na potrzeby tego, że tablica nie jest taka duża. Drugą rzeczą, jak wspomniałam, czasownik w trzeciej formie. Fajnie, bo admire już jest w sobie tutaj yy, z E D końcówką, więc nie musimy nic zmieniać. I nadajemy stan. W czasie przeszłym nie jest to is ani are, ale jego forma przeszła, czyli was. Mogłoby być też were. Present perfect. To jest zabawny moment. Dlaczego? Bo wiele z Was mówi mi, że oni, że nie, nie potraficie present perfect, że w ogóle nie, nie wiecie, jak to działa. A nic innego, jak wystarczy przepisać po prostu have admired. Jak w takim razie różni się strona bierna? Trzeba właśnie dodać ten stan. Więc tutaj w sam środek dajemy formę czasownika być, ale już właśnie w trzeciej formie i dodajemy tutaj właśnie been. Nie dajcie się też nabrać, bo tutaj zamiast have, w tym przypadku jeżeli the view jest pojedynczy, czyli mogłabym go zamienić na he, she, it, tutaj musimy to zamienić na has. Aha, i present perfect, jak go rozpoznać, bo to też ważne. On kojarzy się z takim czymś, że łączy teraźniejszość z przeszłością. Czyli ten widok w y, zwierzę, y, widok na wieżę Eiffla jest, był podziwiany już przez wiele lat i charakterystycznym słówkiem jest słówko for, bo on przez wiele lat, on był podziwiany w przeszłości, jest i podziwiany również teraz. I też pokazany jest rezultat, że wszyscy tym widokiem się zachwycają. No i oczywiście future simple. Future simple możecie docelowo zawsze rozpoznać, ponieważ charakterystyczny dla niego jest will. Will łączy się zawsze z bezokolicznikiem i polecam zapamiętać. A teraz tłumaczę. Znowu nakładamy regułę. W takim razie nakładamy regułę jeden, czyli zamieniamy podmiot z dopełnieniem. Następnie dajemy czasownik w trzeciej formie, to jest punkt dwa, a co idzie na tym na koniec nadajemy temu zdaniu stan. I jak wspomniałam, will łączy się z bezokolicznikiem, stąd też will mamy, a tutaj nadajemy stan poprzez be. Dostałam też pytanie, a przeczenie, a pytanie. No i teraz zaczyna się tak naprawdę moja ulubiona część, ponieważ wracamy totalnie do podstaw języka angielskiego, gdzie a. Przeczenia robimy przez nota, w tym przypadku jest to isn't, a pytanie robimy przez inwersję, czyli zamianę, co to oznacza, że is wędruje na początek. Reguła bardzo mocno powiela się w czasie przeszłym. Was w przeczeniu zamieniłoby się na wasn't, a pytanie was idzie na początek.
Tutaj już jest troszeczkę inaczej, ponieważ tutaj są dwa czasowniki. Większość z Was co by zrobiła? Przesunęłaby zarówno have i been na początek do pytania. Mm-mm. W takich sytuacjach, kiedy macie stan zaznaczony poprzez dwa czasowniki, tylko has wędruje na początek, been zostaje. To jest ważne. A przeczenie? Przez not, tak jest. W takim razie tutaj zamieniłoby się to na hasn't. Co z willem? Ok, zacznę od pytania. Skoro mamy tutaj dwie części, nie przesuwacie dwóch, przesuwacie jedną, więc will wędruje na początek. A przeczenie? Mam <laughs> nadzieję, że nikt nie powiedział willn't, bo tak naprawdę tutaj mamy wersję won't be. I to polecam zapamiętać. Podsumowując cały dzisiejszy odcinek programu, trzy reguły przepisu na szóstkę. Pierwsza, fakt, że podmiot zamienia się miejscem z dopełnieniem. Druga, że czasownik jest zawsze w trzeciej formie. Jeżeli jest nieregularny, to w takim razie tabelka trzecia kolumna. Jeżeli regularny, końcówka E D. I najważniejsze, nadajemy zdaniu stan. No i mamy to.